Witam wszystkich w październikowy dzień. No właśnie październikowy. Akcja kukurydza u pana Mirka, a dokładniej to kiszonka. Dość późna jak na fakt, że mamy siódmego października. Ale jak Mirek mówił, zasiał ją w czerwcu po życie. To też nie ma się za bardzo co dziwić. Lecimy z odwozem. Tu Jaguar z P G R-u z Łaźników, jest to szybko idzie. Dziadek w domu został, bo narzeka już od dwóch dni na prawe udo. Że go coś boli, że nie może chodzić. Mirek już swoją szóstką odjechał, a my podjeżdżamy i tniemy. Tam w Łaźnikach to chyba dwa takie mają. To szybko robią. I widziałem takiego szafera. To jest taka mini ładowarka. To by się przydało na nasze gospodarstwo. Z tego co wiem, to stać mnie na niego, to może bym dziadkowi niespodziankę zrobił. Szczególnie ze względu na to, że przerzucamy się na belej. Wycofujemy się z kostek, bo już nie ma ludzi do zbierania i układania. A tym to podjedziesz ręką, operujesz i tylko tyle. Albo by to czwórki tura załatwić. Dajcie znać, co myślicie. Odjeżdżałem z Pryzmy i tam stał właśnie sąsiad Mirka przy Ursusie. To jest chyba model dziesięć czternaście. I miał tura od Metal Facha. Muszę się zapytać, czy się dobrze sprawuje. I jedziemy już na Pryzmę. Dobrze, że blisko nawet jest to chwila i już jesteś. Mirek, to taki największy gospodarz w okolicy jest. Ma tych ciągników z osiem pewnie. A tym Ursusem na tej pryzmie stoi. Zepsuł się.
No zepsuł się. Nie pali kurde mol. Wysypuj się prędko, bo po tamtym jeszcze nie rozgarnąłem.
Dobra tam. Silos szeroki jest. To nisko usypane. Bez rozpędu bym wjechał. Poprawię się tylko i niech ten mi burtę otworzy. Dobra, teraz powoli jedziemy. Ciekawe co z tym Ursusem, bo przecież trzeba jeszcze tam ugnieść. No i elegancko się wyrobiłem z wyrzuceniem towaru na długość. Zawijamy na pole.
Tu też dziura na dziurze jest. Patrzę na ten gruber i się zastanawiam, czy nasz Ursus pociągnął takiego. Nic nie jedzie. To lecimy. Myślę, że parę ujęć się pojawi zaraz. Wiadomo, z dobrą muzyką. Mam nadzieję, że was zadowolę tym, co jest, bo dużo nie nagrałem. Bo nawet nie ma czasu, żeby wyjść z tego ciągnika. Teraz już. Prawdopodobnie ostatni kurs robię i po robocie. Myślałem, że Mirek więcej tej kiszonki będzie miał. Ale mówił, że się wycofuje z hodowli zwierząt. Pewnie. Ale co się dziwić, jak jego synowie w miastach. Tylko ten najmłodszy został, to i tak we dwóch ciężko się wyrobić. Szybkie nawracanie i ostatni przejazd. Teraz już wolno leci. Wstąpimy jeszcze do Zbyszka prosić się o usługę prasowania kostek siana. Bo ostatnio skosiłem łąkę, dziadek nachylił i zgrabił. A deszcze zapowiadają, to pasowałoby to dziś zrobić. I mamy skończoną kiszonkę dwa tysiące dwudziestego piątego. Wracamy na podwórko Mirka i pewnie tam się rozliczymy. Kurka trochę pobocza złapałem. Sieczkarnia pewnie zaraz pojedzie. Złożyć się musi. Nawet gościa, co nią jeździ, to nie znam. W ogóle tam z łaźników praktycznie nikogo nie znam. Mirek się nie wysypał jeszcze. Ciekawe, czy się zmieszczę, bo tam ciasno trochę jest. E dobra, na spokojnie.
No widzisz, młody, przydałeś się. I robotę prima sort zrobiłeś. Masz tu, to dziadkowi dasz. A gotówka dla ciebie idzie. Jeszcze raz wielkie dzięki, bo pewnie bym za sieczkarnię dwa razy więcej zapłacił. To na razie tam pozdrów dziadka.
Do widzenia panu. No i zawijamy do Zbyszka, żeby przyjechał. Ino by tu nie zahaczyć o nic. I teraz bym rewersem zmienił kierunek. Ale nie. Tu biegi i sprzęgło jest podstawą. Może kiedyś dorobimy się czegoś lepszego.
Już na wiosce jesteśmy. Byle tego typa nie przejechać. Brama zamknięta. Ale ciągnik jest. To raczej będzie w domu. No siema. Jest ojciec.
No nie ma, ja jestem.
A no dobra. Byłaby szansa, żebyś przyjechał do nas na łąkę kostki zrobić. I najlepiej z jakąś przyczepą, bo ja akurat jęczmień mam na swojej i nie miałbym gdzie kostek zbierać.
No zawsze jest szansa. Nie no tak na serio to przyjadę i przyczepę też mam, to za jednym razem podajnikiem będziemy łado. A jednak nie. Kurde, mi się przypomniało, że ojciec pogiął podajnik.
Dobra, może być bez. Dzięki wielkie, że przyjedziesz. A o której?
No która jest godzina w pół do komina. Za jakieś trzydzieści minut będę.
No dobra, to ja lecę, narka.
Na razie.
No i mamy ugadane. Myślę, że dziadek też mi nie pomoże, bo tą nogę ma obolałą. Przydałby się jednak ten podajnik, ale co zrobisz? Jedziemy do domu, już trzydzieści minut luzu mam i na łąkę znowu trzeba jechać. To w tym wolnym czasie może wam pokażę zdjęcia tego szafera. Bo naprawdę wygląda na dobry sprzęt i myślę, że sprawdziłby się na naszym gospodarstwie. I tak to już potwierdzone, kupujemy kombajn. Jeszcze nie wiemy jaki, ale kupujemy. Strasznie się tym ekscytuję i chyba gadam już o tym w kolejnym odcinku. Kurka wodna, kto tą siuntkę tak postawił. Już by było po ciągnikach. Serce mi bije, ja cię kręcę. Pewnie dziadek mi ją ustawił pod wyjazd na łąkę. Ustawimy się dobrze i pod wiatę wjedziemy. Ursusik zaparkowany. Idę do domu i pokażę wam na internecie tego szafera. Oby coś do jedzenia było, bo od rana jestem o bułce z szynką. No włączaj się. O tu go macie. No strasznie mi się podoba. Cena też mi odpowiada. Myślę, że będę zainteresowany. Zadzwonię do tego gościa wieczorem i dowiem się więcej może. Dobra, tyle tego dobrego. Wyłączam go i jedziemy powoli na łąkę. Bo słyszałem, że coś przez drogę leci. Palimy siunę i jedziemy. No dziadek jeszcze mi powiedział, jak układać. Jak Teleexpress oglądał. Mówi, że jeszcze dziś spadnie deszcz. Dajcie znać, czy u was też tak zimno jest. Dobra trójka i sandał.